Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku chcę wam tylko powiedzieć. Klikamy sobie tutaj i znajdziemy dwie jakieś gry. Wtedy jedna gra będzie za lajki, a druga będzie za subskrypcję. Jeśli więcej zrobicie subskrypcji, a nie łapek w górę, to będzie ta gra, co były subskrypcje. Więc teraz sobie klikamy, ale co, jaką chcemy? O zwierzakach. Nie da się, dobra. Mm, no to wpisujemy gry zwierzaki. Więc... O, zwierzęta. No i są tu takie yy, gry. No to sobie powiemy, że to, nie wiem co to jest. No to to będzie za subskrypcję. Jeśli dajcie więcej subskrypcji niż lajków pod tym filmikiem, to gramy w tą grę, w tą, co tu się wyświetla. Ale jeśli um, poszukam sobie inną, nie wiem jaką, ja ich nie znam, więc będzie nowe. Ale jeśli pod tym, o nie, tu jednorożcze. Dobra, nie, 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 nie pod tym, te, nie patrzę pod tym. Hmm. No to, to, co to? Hmm. Dobra, ostatnia szansa, no to musimy wybrać. No to pies. A jeśli pod, a jeśli pod tym filmikiem więcej dajecie, dajecie łapki w górę, da, dacie łapki, łapków w górę, to zagram w tą grę. I sobie zapiszę te dwie gry. Więc mówcie, albo to, to suby pod tym, pod tym filmikiem, a jeśli to, to lajki pod tym filmikiem. Więc to już was wybór. To czy to. Tyle. Mm. Dobra, to tyle. No to subskrybujcie. Yy, Yy, no, subskrybujcie mój kanał i pod tym filmikiem, a jeśli chcecie tamtą grę, to lajki w górę pod tym filmikiem i subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. Ale ja będę od teraz do jutra, więc macie czas dzisiaj do jutra. Jest dwunasta dwadzieścia, jak widzicie. No i to tyle. Subskrybujcie mój kanał. No i będą się liczyły też pod innym filmikiem subskrypcje i lajki w górę. Więc dziś do jutra się widzimy i będę instalowała te dwie gry. No to pa, subskrybujcie kanał, pa i lajki w górę.